Czasy, gdy uszkodzony samochód trafiał przysłowiowo na kanał, minęły. Dziś w warsztatach rządzą podnośniki samochodowe. To rozwiązanie nie tylko zapewnia lepsze wykorzystanie przestrzeni serwisu, ale gwarantuje bezpieczną i wydajną pracę. Ciekawą ofertę podnośników warsztatowych połączoną z doradztwem, montażem i serwisem znajdziemy w firmie castex.
W naszej ofercie posiadamy podnośniki samochodowe, wyważarki, montażownice, urządzenia pneumatyczne i hydrauliczne, a także narzędzia specjalistyczne, w tym narzędzia produkowane przez nas, takie jak blokady rozrządów, ściągacze czy siłowniki.
Z bogatej oferty castex korzystają rzesze zadowolonych klientów, którzy mogą liczyć na indywidualne traktowanie.
Nasze produkty trafiają do około dwudziestu pięciu krajów na całym świecie. Każdy z naszych klientów ma swojego opiekuna, który zajmuje się kompleksową obsługą oraz służy doradztwem. A jako producenci oferujemy także personalizację produktów pod marką klienta, grawerujemy znaki firmowe, logotypy na produktach oraz tworzymy dedykowane opakowania oznaczone marką danego kontrahenta.
I tak powinno wyglądać profesjonalne podejście do klienta. Co ważne, nie kończy się ono z chwilą dokonania transakcji.
Wszystkie produkty firmy castex są objęte gwarancją. Zajmujemy się serwisem urządzeń gwarancyjnych i pogwarancyjnych. Dysponujemy na miejscu bazą osiemdziesięciu tysięcy części zamiennych i eksploatacyjnych, dzięki czemu jesteśmy w stanie skrócić czas realizacji zleceń do minimum.
To bardzo ważne argumenty. Łatwo policzyć, ile może stracić warsztat, gdyby pojawiła się usterka podnośnika samochodowego przy pełnym terminarzu przyjętych zleceń i długich czasach oczekiwania na naprawę. Dlatego warto zaufać dostawcom takim jak castex. Przedsiębiorstwo istnieje na rynku od dwa tysiące szóstego roku, a od dwa tysiące piętnastego posiada własną linię produkcyjną i kadrę wysoko wykwalifikowanych inżynierów. Zarządzanie w firmie castex usprawnia system E R P S A P od procesu produkcji po wysyłkę. Decydując się na ofertę castex, mamy pewność kompleksowej usługi, indywidualnego podejścia i wysokiej jakości produktu. Z całą pewnością są one godne zainteresowania, tym bardziej, że sporo z nich jest owocem naszej myśli konstrukcyjnej, no i powstają w kraju. Dają tym sposobem świadectwo prawdziwości powiedzonka, że Polak potrafi.